Przypowieści Salomona, rozdział 18, część pierwsza.
Odludek szuka pozorów, aby móc sprzeciwić się wszelkiej słusznej radzie.
Jeśli przebywamy w towarzystwie innych ludzi, to istnieje szansa, że zauważą nasze złe postępowanie, przestrzegą nas, napomną i nie popełnimy zła albo głupstwa, które zamierzamy. Są ludzie, którzy szukają samotności, aby tej korzyści z towarzystwa innych ludzi nie odnieść. Oczywiście powody tego postępowania, które sami podają, są inne.
Głupiec nie lubi roztropności, lecz chętnie wyjawia to, co ma na sercu.
Ten tekst można przetłumaczyć też, że głupiec nie lubi się zastanawiać, lecz tylko przedstawiać swoje zdanie. Uważam, że to jest lepsze tłumaczenie. Zwykle głupota objawia się przekonaniem o własnej nieomylności. Człowiek jest tak pewien, że ma rację, że po prostu mówi, co ma w sercu, idzie za tym i robi sobie krzywdę.
W ślad za bezbożnością idzie pogarda, a z czynem haniebnym łączy się niesława.
To zdanie można przetłumaczyć po prostu, że za złym idzie pogarda i hańba. Gdy zło w człowieku się ujawnia, ludzie tak reagują.
Słowa niejednych ust są jak głębokie wody, a źródło mądrości jak bystry potok.
Ciężko jest zauważyć, co kryje się w głębokiej wodzie i trudno jest zrozumieć wszystko, co człowiek chce nam powiedzieć. W obfitym potoku jest dużo wody, a w mądrości jest dużo treści, które należy zauważyć.
Niedobra to rzecz brać stronę winnego, aby w sądzie łamać prawo niewinnego.
Salomon jako władca wiedział, że to jest niedobre i że się w sądach zdarza.
Wargi głupca wywołują sprzeczkę, a jego usta wyzywają do ciosów.
Głupi człowiek tym, co mówi, wywołuje kłótnię, która może się skończyć bójką.
Usta głupca są jego zgubą, a jego wargi sidłem dla jego duszy.
To jest jakby rozwinięcie myśli z poprzedniego wiersza. Głupi człowiek tym, co mówi, bardzo sobie szkodzi. Można powiedzieć, że jego słowa stają się dla niego sidłem, potrzaskiem.
Słowa oszczercy są jak przysmak i gładko spływają do głębi wnętrzności.
To jest ostrzeżenie przed nami samymi. Słuchanie oszczerstw, słuchanie o urojonych wadach czy grzechach drugiego człowieka może nam sprawiać przyjemność. Możemy chcieć w te kłamstwa wierzyć i będziemy w nie wierzyć, jeśli będziemy ich słuchać.
Już ten, kto jest niedbały w pracy, jest bratem szkodnika.
To słowo, które tutaj jest przetłumaczone jako szkodnik, można też przetłumaczyć jako niszczyciel. Bracia zwykle mają podobne charaktery i podobne cechy, różnią się wzrostem, siłą, a cechy mogą być podobne, ale występować z różnym nasileniem. Salomon widział pokrewieństwo między niedbałością w pracy a niszczeniem. Niedbałość też niszczy, choć w sposób wolniejszy i trudniejszy do zauważenia.
Imię Pana jest mocną wieżą. Chroni się do niej sprawiedliwy i jest bezpieczny. Mienie bogacza jest jego warownym grodem i wysokim murem, lecz w jego wyobrażeniu.
Już wcześniej Salomon pisał o bogactwie, przyznawał, że daje ochronę i pisał też, że Bóg daje ochronę. Tutaj zestawia te dwie ochrony i stwierdza, że w porównaniu z tą, którą daje Bóg, ochrona, jaką daje bogactwo, jest urojeniem.
Niejeden jest butny przed upadkiem, lecz chwałę poprzedza pokora.
Salomon to pisał, ale uznał za stosowne powtórzyć. Ten, kto jest zachwycony sobą samym, gotuje sobie upadek. Ten, kto widzi siebie takiego, jakim naprawdę jest, a na tym polega pokora, jest na drodze do sukcesu.
Cudowna Boża łaska ta zbawiła z grzechów mnie. Zgubiony, nędzny byłem ja, lecz teraz cieszę się. Ta łaska wlała Boży strach w kamienne serce me. I wtedy zobaczyłem znak, że na przepaści dnie. Lecz łaska podźwignęła mnie i naprzód wiedzie wciąż. Przez ciemne i Dnie, tam gdzie ojcowski dom. O Boże, dzięki, dzięki Ci za cudną łaskę Twą. Do nóg Twych padam w kornej czci, niebiosa chwałą brzmią. Niebiosa chwałą brzmią. Niebiosa chwałą brzmią.